Istnieją różne sposoby obserwacji naszego ciała, które mówią nam, czy jesteśmy w ketozie, czy też nie jesteśmy. Dziś mamy coraz nowsze sposoby sprawdzania ketonów. Jednym z nich jest chociażby taka kujka na paski. Ona kosztuje około 150, no ale trzeba się nakłuwać co parę godzin i sprawdzać poziom ketonów. Nie wszystkim to pasuje. Jest też CKM, skrót, ciągły monitoring ketonów. Tak samo działa jak nasz glukometr tutaj wbity, ale kosztuje już ponad 300 zł. Wymienię w filmie 9 symptomów, które pomogą Ci upewnić się, czy jesteś w ketozie, czy też nie. Usiądź spokojnie w fotelu, zrelaksuj się i posłuchaj do końca, a na końcu powiem Wam, gdzie ewentualnie zakupić ten sprzęcior, jeśli nie macie takich obaw, bo nie wszyscy je muszą mieć, albo chcą mieć 100% pewności, co się dzieje z ich organizmem. Tutaj wyręczy mnie dr Dan Magds, który zna się w temacie, bo już publikuje filmy od paru lat na temat naszej diety ketogenicznej i niskowęglowodanowej.
Tak więc numerem 1 jest grypa ketonowa. Grypa ketonowa jest tak nazywana ze względu na objawy grypopodobne, które pojawiają się zazwyczaj 2-3 dni po rozpoczęciu diety ketogenicznej o bardzo niskiej zawartości węglowodanów. Możesz więc odczuwać lekki ból głowy, trochę zmęczenia, a także słabą koncentrację. Szczerze mówiąc, myślę, że nazywanie tego grypą jest trochę ekstremalne, jeśli kiedykolwiek miałeś grypę. To, przez co tutaj przechodzisz, jest niczym w porównaniu. Jeśli wchodzisz w ketozę po raz pierwszy, twoje ciało zaczyna spalać tłuszcz jako główne źródło paliwa i po prostu nie jest do tego przyzwyczajone i potrzebuje trochę czasu do adaptacji. Numer 2 to oddech ketonowy. Tak zwany oddech keto jest objawem, który zauważysz, gdy poziom ketonów we krwi zacznie rosnąć. I rzeczywiście, jeden z ketonów ucieka w postaci acetonu, który jest wydychany. Nie każdy może to wykryć. Niektórzy ludzie nawet tego nie czują, ale jest to bardzo, bardzo częsty objaw, gdy zaczynasz dietę ketogeniczną o niskiej zawartości węglowodanów. Numer 3 to zmiany trawienne. Tak więc dość często zdarza się, że ludzie mają zmiany w swoim rytmie jelitowym po kilku dniach stosowania diety niskowęglowodanowej. Całe twoje ciało przystosowuje się do nowego sposobu odżywiania, a wszystkie bakterie w jelitach również muszą się do niego przystosować. To oznacza, że nastąpią zmiany. Niektórzy ludzie mają zaparcia, inni biegunkę. Zwykle jest to dość krótkotrwałe. Numer 4 to zmniejszona wydajność ćwiczeń. Jeśli nie wykonujesz dużo intensywnych ćwiczeń, możesz tego nie zauważyć. Ale jeśli regularnie chodzisz na siłownię, szczególnie jeśli robisz ciężary, prawdopodobnie zauważysz, że nie będziesz w stanie podnieść tak dużo jak zwykle, lub jeśli szybko biegasz, możesz szybko poczuć zmęczenie i nie przebiegniesz już takiego dystansu jak zwykle. Pierwszym powodem jest to, że prawdopodobnie przepaliłeś swoje krótkoterminowe zapasy energii. Kiedy przechodzisz na niskowęglowodanową dietę ketogeniczną, pierwszą rzeczą, którą zużywa twoje ciało, są krótkoterminowe zapasy energii, którymi są glikogen, który znajduje się w wątrobie i mięśniach.
I to właśnie glikogenu twoje mięśnie zwykle używają do naprawdę krótkich przypływów energii. Szczególnie w takich sytuacjach jak podnoszenie dużych ciężarów lub sprint. Są to więc obszary, w których prawdopodobnie zauważysz największą różnicę. Drugim powodem, dla którego możesz doświadczyć zmniejszonej wydajności ćwiczeń, jest to, że twoje ciało nie jest jeszcze przyzwyczajone do spalania tłuszczu i ketonów jako podstawowego źródła energii. Potrzeba okresu adaptacji, aby organizm przyzwyczaił się do tych nowych paliw, co będzie widoczne w wydajności ćwiczeń. A numer 5 to bezsenność. Kiedy jesteś na diecie ketogenicznej, do 70% energii, w którą zaopatrywany jest twój mózg, może pochodzić z ketonów, a to jest zupełnie inne źródło energii dla twojego mózgu. Bardzo często zdarza się, że osoby, które nie są przyzwyczajone do diety ketogenicznej, doświadczają bezsenności. Tak więc te pierwsze 5 było negatywnymi, ale zwykle dość tymczasowymi objawami diety ketogenicznej o niskiej zawartości węglowodanów. Wszystkie zdarzają się we wczesnych fazach, ale mogą być znakiem, że jesteś na dobrej drodze, jeśli twoim celem jest bycie w ketozie w dłuższej perspektywie. Z przyjemnością dowiesz się, że kolejne 4 są bardzo pozytywne. A jeśli jesteś już na diecie ketogenicznej, prawdopodobnie doświadczyłeś niektórych z tych objawów.
Napisz komentarz, czy miałeś takie symptomy i daj mi znać, czy już minęły. Ile czasu zajęło Ci przejście w ketozę? A może masz jakieś inne wskazówki dla osób, które mogą doświadczać tych objawów? Chętnie poczytam Waszą opinię. Ok, przejdźmy do ostatnich 4 oznak, że jesteś w ketozie.
Numer 6 to zmniejszony apetyt. Stworzyłeś więc warunki w swoim ciele, w których możesz teraz uzyskać dostęp do zmagazynowanej tkanki tłuszczowej jako energii, więc będziesz mniej głodny. Czerpiesz energię z zapasów tłuszczu. Świetnie, to naprawdę pozytywny znak. I bardzo często w tym momencie ludzie decydują, właściwie nie potrzebuję już śniadania. I to jest naprawdę dobre przejście do przerywanego postu. A fakt, że masz zmniejszony głód, oznacza, że przejście na przerywany post może być znacznie łatwiejsze i jest to jeden z powodów, dla których często zalecam ludziom rozpoczęcie diety niskowęglowodanowej, zanim faktycznie zaczną przerywany post. To po prostu naturalnie dzieje się w ten sposób. Drugim powodem, dla którego prawdopodobnie nie czujesz się tak głodny, jest to, że nie dostajesz ogromnych skoków insuliny po posiłku opartym na węglowodanach, a wiemy, że skoki insuliny napędzają głód, gdy masz reaktywny niski poziom glukozy we krwi. Numer 7 to poprawa jasności umysłu. To jeden z moich ulubionych. Uwielbiam jasność myślenia i jasność umysłu, którą mam, gdy jestem w stanie ketozy. To jest po prostu niesamowite i warto być na diecie ketogenicznej właśnie tylko po to. Oczywiście gdyby nie główny cel, czyli utrata wagi. Nie martw się. Ciała ketonowe są doskonałym źródłem paliwa dla mózgu. Tak więc numer 8 to poprawa poziomu energii fizycznej. Więc teraz uzyskujesz dostęp do tłuszczu jako głównego magazynu energii, a to daje ci znacznie bardziej równomierne dostarczanie energii w ciągu dnia.
Więc nie masz już tych popołudniowych spadków węglowodanów. Zazwyczaj twoja wczesna faza bezsenności ustępuje, twój sen prawdopodobnie będzie lepszy w tym momencie, a ty obudzisz się bardziej wypoczęty. Często ludzie potrzebują trochę mniej snu, gdy są na diecie ketogenicznej, a to świetne oznaki, że prawdopodobnie jesteś w ketozie. Oznaka numer 9, najważniejsza. Tracisz na wadze. Jeśli powodem, dla którego jesteś na diecie ketogenicznej, jest to, że próbujesz schudnąć i faktycznie tracisz na wadze, to naprawdę nie warto zawracać sobie głowy, czy faktycznie jesteś w ketozie, czy nie. Prawdopodobnie masz wystarczające dowody na to, że jesteś w ketozie i osiągasz swój cel, jakim jest utrata wagi. Więc utrata wagi jest dla mnie największym znakiem, że jesteś w ketozie. A ważąc się regularnie, poznajesz wahania masy ciała, które mówią ci, czy jesteś na dobrej drodze, czy nie. Więc teraz znasz moje 9 oznak, że jesteś w ketozie.
No to obiecana informacja teraz, gdzie zakupić taki sprzęt. Gdzie on jest tutaj? O. Testowałem tą kujkę na ketony i powiem szczerze, że daje radę. Pokazuje prawdziwe wyniki. Kosztuje na AliExpressie 91 zł w przeliczeniu, no więc naprawdę jest dobry deal. No, nie jest może tak dokładny jak nowość na rynku dla tych, którzy mają lepszy portfel i chcą w siebie zainwestować. Tak samo jak pomiar glukozy, tak samo pomiar ketonów się odbywa. Też mamy aplikację. Nakuwamy w ramię i mierzymy co 5 minut. Tam nawet pokazuje miernik spalania tego tłuszczu, bo więcej ketonów w naszej krwi, tam jest przelicznik, ile spalamy co 5 minut gramów tłuszczu z naszej tkanki. No to jest naprawdę niezły deal i z tego co wiem na razie tylko to jest jedno urządzenie w ogóle na świecie. Kosztuje, no właśnie ile kosztuje? Dobra, kosztuje 70 euro, CKM się nazywa, Simbionix, tej samej firmy praktycznie co Simbionix do pomiaru glukozy. Linki są w moim bio, zobaczcie sobie na TikToku i tam sobie kliknijcie ten link i będzie informacja, gdzie zakupić co jak. Tak samo na Facebooku, link w bio, dojdziecie do kilku zakładek i tam będzie adres do sklepu. Kliknijcie sobie i zamówcie, jak macie ochotę.